Jak mnie to miasto denerwuje. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dosłownie przed momentem żegnałam się z wami dokładnie z tego miejsca w ostatnim filmie, a dzisiaj zapraszam was na zwiedzanie Odessy. Idziemy. Standardowo, póki jest czysto, zaczynamy room tour po naszym pięknym pokoju w Odessie. Tutaj mamy najpierw biureczko, jedno lustro, drugie lustro. No i jest pokój, ale to, co wam powiem na wstępie, to to, że trochę tu śmierdzi. <laughs> Jest łazieneczka zawodowo. Natomiast pokój prezentuje się tak. Jest bardzo wysoki, bo to jest stara kamienica. To, co wydaje mi się będzie najfajniejsze, jak się tam przebić. <laughs> Nie mogę wyjść. Jakiś tajny kod jest? O, udało się. Mamy taki mały balkonik. O, nie ma na nim żadnego krzesła ani nic. No ale fajnie, że w ogóle jest. To nasz balkon. A tak się prezentuje wejście. Vintage Hotel. Jako że do Odessy przyjechaliśmy już późnym popołudniem, to na dzisiaj zaplanowaliśmy głównie spacer nad morze, ale przy okazji chcemy zahaczyć o kilka punktów, które wydają nam się interesujące. No i do pierwszego już się zbliżamy, zaraz wam go pokażę. I powiem wam, że coś w tym jest, że jest to jeden z najpiękniejszych budynków Odessy. Tak prezentuje się piękny teatr opery... Tfu. Tak prezentuje się piękny teatr opery i baletu w Odessie. Tutaj możecie zobaczyć okolice, a tam jest hotel Mozart, na który nawet patrzyliśmy, ale w sumie jakoś zdecydowaliśmy się na coś innego. Oczywiście dla zainteresowanych, którzy nie lubią spacerować, jest opcja zwiedzania takimi małymi samochodzikami. Także jak nie lubicie chodzić, to możecie sobie pojeździć. My wolimy się przespacerować, tym bardziej, że pogoda nam naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo dopisała. Na szczęście, bo nie niestety, jest ciemno i nie zobaczycie tego pomnika, ale przechodzimy właśnie pod pomnikiem Puszkina i pomyślałam, że go dla was uwiecznię, chociażby po to, żeby powiedzieć wam, że nie, nie lubimy Puszkina, bo on nie lubił Polaków i podczas powstania listopadowego powiedział, że kiedy, w czasie, kiedy było powstanie listopadowe, powiedział, że trzeba Polaków jak najszybciej stłamsić. Znaczy, to nie jest tak, że ja wam zabraniam lubić Puszkina, jak lubicie, to sobie lubcie, ale no ja nie będę lubić i tyle. Tak chciałam przy okazji taki manifest tutaj przekazać. Tam już widać wodę.
A tutaj piękny park. Jest naprawdę przesympatycznie tutaj w parku. Już chyba wspomniałam, że to jest park stambulski. Odessa i Stambuł. W parku jest funikular i można sobie zjechać na sam dół albo wjechać. Można też wejść i zejść. Zaraz pokażę wam, jakie fajne tutaj są schody. To, co teraz słyszycie, to jest mega agresywna reklama, która jest tutaj na zewnątrz. To po prostu tragedia. Ale dobra, kupiliśmy bilet na wagonik i jedziemy zaraz. Po kilku godzinach w Odessie mogę wam powiedzieć... Odessie? Odessie? Nie wiem, jak się mówi. Mogę wam powiedzieć, że jestem już zmęczona dźwiękami tutaj. Teraz wybrałam moment, kiedy jest cicho, ale normalnie tutaj z każdego po prostu kąta dobiega jakaś muzyka. Ze sklepów, z domów, z samochodów, z barów i to się zbiera w taką ilość dźwięków okropną. Czekamy na kolację, jesteśmy bardzo głodni, bo jedliśmy od rana e, tylko śniadanko. Zamówiliśmy jakieś lokalne pierogi, także zobaczymy, z czym będą i jak będą smakowały. Dostaliśmy taki mały prezent, ale jeszcze nie wiem, co to jest, bo nie próbowałam. Chyba jakiś śledź, z tego co zrozumiałam. <laughs> Bo tutaj mam trochę problem ze zrozumieniem ludzi. To jest taki dziwny smalec, ale to jest takie trochę rybne z rybą. No i to tylko z koperkiem świeże. Dziwne, ale smaczne. Ja mam dzisiaj tradycyjne pierogi ukraińskie, które są z kapustą, a Paweł wziął sobie pierogi z mięsem. No wyglądają tak samo na pierwszy rzut oka, zobaczymy, jakie będą w smaku. Właśnie skończyliśmy jeść nasze pyszne pierogi. Spojrzałam w górę, mówiąc pyszne, bo okazało się, że moje pierogi z kapustą są z kiszoną kapustą, więc ciężko było mi je zjeść wszystkie i w ogóle um, ja z kiszoną kapustą tak średnio, ale ogólnie jedzenie naprawdę spoko. Paweł ze swoich mięsnych bardzo zadowolony, także zostawiam wam to miejsce standardowo na dole. Jedzenie fajne, obsługa taka sobie, bo naprawdę na wszystko czekaliśmy super długo, na rachunek dwadzieścia minut, powiem wam, że masakra, bo szkoda nam czasu na takie rzeczy po prostu. Tymczasem no tutaj jest bardzo dużo fajnych miejsc z jedzeniem, także wybór jest naprawdę duży. My chcieliśmy kuchnię ukraińską, spróbowaliśmy i myślę, że jutro spróbujemy coś lżejszego.
Odessa tętni życiem już od rana, a my dzisiaj mamy w planach na początek plażę. Ale na plażę jedzie się tutaj wyjątkowo kolejką linową. A jeżeli chodzi o samą Odessę i pierwsze wrażenia, to ja opowiem wam trochę więcej za chwilę, no bo kurczę, jest co opowiadać. Postanowiliśmy przejechać się kolejką na plażę, tak jak mówiłam wam przed chwilą, więc musimy iść tu, później w lewo. Chyba coś się wydarzyło, bo kazali nam przyjść za piętnaście minut, a stoi tutaj straż i e, jakaś karetka. No nic, wrócimy za chwilę. O, co ciekawe, wagoniki się nie zatrzymują, tylko wsiada się w biegu, zobaczcie. Po prostu... <laughs> Wybaczcie, że nie nagrałam wam wsiadania, ale po prostu to była walka o przetrwanie. E, jedziemy już, jesteśmy już troszkę wysoko, jak widzicie. No i oczywiście, że ja się trochę stresuję, ale co, powiedziałam Pawełowi, żeby się nie ruszał, jakoś dam radę, nie? Wszystkie wagoniki są pokolorowane w różne wzorki, różne owocki, bajki. Słuchajcie, no naprawdę bardzo różnie. Teraz akurat pan jedzie z rybką. Dużo osób twierdzi, że to jest brzydkie, ale moim zdaniem jest całkiem urocze. Bilet na jedną osobę kosztuje siedemdziesiąt hrywien, także sto czterdzieści wyszło nam za dwie osoby. Jedzie się dosłownie kilka minut. No ja widzę już stąd, no jeszcze kawałek będziemy jechać. Cały czas widzicie mijające nas wagoniki. Bardzo fajnie to wygląda, ogólnie podoba mi się. Tylko czuję się, wiecie co, jakbyśmy jechali w jakimś wiaderku, o, albo w jakiejś filiżance. <laughs> Idziemy na plażę, trochę się polędzić na leżaczkach. Morze fajne, ale bardzo zimne. Przypominam, że jesteśmy nad Morzem Czarnym, a ja nagrywam od góry, żeby nie odbił mi się w okularach nikt w stroju kąpielowym, żebyście nie mieli takich widoków. Mam nadzieję, że trafiam <laughs> i nie widzicie nikogo. O, i jeszcze jak ładnie cenzura mi się zrobiła z paska akurat tutaj, bardzo mi się to podoba. <laughs> Przyjemnie sobie posiedzieć na leżaczku i wiecie, trochę się pochillować. Przychodziła pani i zbierała zamówienia. Zamówiłam sobie, znaczy próbowałam sobie zamówić taką mrożoną herbatę iced tea. No i mówię iced tea, pani nic, mówię Lipton, a nie, mówię, że chai i w ogóle wszystko. I mówię Lipton iced tea, a pani, a Lipton chai, tak, tak. No i dostałam Lipton chai, tylko że na ciepło.
No tak to jest, nie dogadałam się. <laughs> Także nauczcie się wszystkiego, co potrzebujecie wiedzieć, jak chcecie coś zamówić, żeby nie mieć niespodzianek. My już z plaży uciekamy, idziemy szukać czegoś do jedzenia, a, a ja powiem wam tylko, że ogólnie jest tutaj całkiem spoko, całkiem spokojnie jak na Odessę i przede wszystkim są plaże płatne i darmowe. Czy wiecie, że Odessa to miasto pomników? Tutaj dosłownie jest jeden na drugim, więc jeżeli pomniki was interesują, to tutaj będziecie mogli sobie zrobić zdjęcie z ogromną ilością. W każdym razie jeden pomnik jest dość wyjątkowy, bo też pewnie więcej jest wyjątkowych, ale ten jest wyjątkowy dla nas i taki ciekawy, bo jest to pomnik Steve'a Jobsa. Tak, nie przesłyszeliście się, Odessa ma pomnik Steve'a Jobsa i właśnie idę wam go pokazać. Proszę bardzo, dowód rzeczowy, pomnik Steve'a Jobsa. Thanks, Steve. Jak widzicie, on jest ogromny, ja tutaj dotknę tylko palca dla porównania. Ale wygląda fajnie, no i jest jabłko. Jakby nie patrzeć, jest jabłko. Ten pomnik znajduje się tak naprawdę w totalnie losowym miejscu. Nie wiem dlaczego akurat tutaj, ale jak widzicie, tutaj w okolicy nic nie ma. My po prostu przeczytaliśmy w internecie, że on istnieje, no i postanowiliśmy tutaj przyjechać po drodze na e, jakiś lunch, na jakiś obiad. Także wpadliśmy i powiem wam, że naprawdę z bliska, zobaczcie, fajnie to jest wykonane. Z takich różnych części, śrubek, gdzieś tam, wiecie, tutaj o. Naprawdę fajnie to wygląda. I tu w parku jest taki pomnik, zobaczcie. Jest taki lew, pod słońce nie widać, ale widać, że on, on ubija nogą taką świnkę. O. Ale nie wiem, o co chodzi, może jakaś legenda jest i ktoś zna. Dzik w zasadzie, bo ma te... Dzik? Wyżej dzik! <laughs> I nosek ma wytarty, widać, wszyscy macają nosek. A z drugiej strony, mogę wam pokazać, jak już wam pokazuję tutaj takie ciekawostki. Z drugiej strony jest lwica. O tam. To teraz kolejne śmieszki z Odessy. Po raz pierwszy miałam taką sytuację, że kelner, dając nam rachunek, e, powiedział, że ale tutaj nie ma doliczonego serwisu, tutaj nie ma, tutaj nie ma doliczonego napiwku. Kiedy przyszedł, zapłaciliśmy kartą i kiedy już zapłaciliśmy kartą, to kelner spojrzał i powiedział, a napiwek kartą czy gotówce? <laughs> I też pierwszy raz się z czymś takim spotkałam. E, no, także tak, no śmiesznie, śmiesznie. Zostawiliśmy oczywiście napiwek, żeby nie było. Pan zadowolony. Ostatni wieczorny spacer po Odessie. Tu machamy do was. O, jesteśmy. <laughs> E, idziemy się przejść do parku, którego nie zdążyliśmy zobaczyć wczoraj ani wcześniej. Także będzie jeszcze coś nowego. Muszę wam coś powiedzieć. Odessa. Nie podoba mi się. I mówię to z pełną odpowiedzialnością tych słów. Wiem, że ja zawsze mówię, że w każdym miejscu można znaleźć coś, żeby to miejsce było ciekawe i nadal tak uważam, bo uważam, że Odessa jest ciekawym miastem, w sensie są naprawdę fajne rzeczy, które tutaj widzieliśmy, które tutaj robiliśmy, chociażby przejazd tym <laughs> zardzewiałym wiaderkiem był bardzo fajny, ale nie do końca czuję klimat tego miasta, nie do końca mi się podoba. Jest tutaj zdecydowanie za głośno. To ujęcie próbuję nagrać od kilku minut, bo ciągle idzie ktoś um, z muzyką na telefonie na głos. W różnych miejscach przechodząc y, cały czas jest jakaś muzyka, czy to z, z budynków, czy to ze sklepów, czy to z samochodów. Naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo i mi to osobiście bardzo przeszkadza. Ja byłam w głośnych miastach, byłam w Indiach, <laughs> gdzie było bardzo głośno, ale był to zupełnie inny sposób, inny rodzaj hałasu, o tak powiem. Tutaj mi to przeszkadza, być może no nie teraz w tym parku, bo to jest, w tym parku jest spoko i jedyni przeszkadzacze na ten moment to są tu. Tam gdzieś idzie drugi, <laughs> koty. Ale myślę, że nie chciałabym tutaj za bardzo wracać na ten moment. A to, czy wy tutaj przyjedziecie, to jest wasza decyzja. Miasto jest ciekawe, okrutnie irytujące dla mnie, ale tak jak mówię, nie każdemu wszędzie musi się podobać. Dodałam post nawet na Facebooka, gdzie pojawiły się głosy, że zwiedzamy to po prostu źle, <laughs> ale pamiętajcie, że to, co podoba się mi, nie musi podobać się wam, a to, co podoba się wam, nie musi podobać się mi. Także szanujmy nawzajem swoje zdanie i tyle. Idziemy do parku. Teraz znajdujemy się przed pomnikiem zagubionych żeglarzy, tych, którzy zaginęli. Nie wiem, jak to do końca przetłumaczyć, ale e, no, widzicie pomnik. Tutaj z tej strony są e, postacie nawet, ale pod słońce nie do końca będziecie je widzieć. A z tego miejsca rozpościera się przepiękny widok, naprawdę piękny widok na port.
Ruszamy za chwilę z Odessy. I co? Nie mogę się doczekać nowego miejsca. Mam wrażenie, że ta szyba wygląda minimalnie lepiej niż przed myciem, ale nadal niedobrze. Tak to tutaj zbierało, no ale dobra, damy radę. A w ogóle o co chodzi z tym samochodem? To jest samochód, który Paweł kupił bardzo, bardzo dawno temu. Samochód ma już dwadzieścia trzy lata, także swoje już przeżył. I nawet był z nami przez rok w Szwajcarii, bo tyle być może. A teraz jeździ nim w Polsce Pawła dziadek i po prostu my go pożyczamy, kiedy przyjeżdżamy do Polski albo kiedy robimy sobie jakieś tripy tutaj. Także bardzo dziękujemy tutaj dziadkom za pożyczenie samochodu i pozdrawiamy. Kolejeczka do ronda, ale tutaj cwaniaki próbują ją ominąć i jadą, słuchajcie, nawet nie jest pobocze, po prostu jadą... Sami widzicie. Ukraina. No ale wyjeżdżamy już. I nadszedł ten moment, w którym żegnam się z Ukrainą i żegnam się z wami w tym odcinku. My ruszamy już do Mołdawii, a po drodze planujemy zatrzymać się na moment w kraju, którego nie ma. Możecie zgadywać w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!